Jak nastroje, Rafał, przed konferencją?
Nastroje? No bardzo dobre. Nie jesteśmy, jesteśmy przygotowani merytorycznie przede wszystkim, bo to, bo to o to chodzi. Także, także myślę, że wszyscy, wszyscy wiemy, po co tu jesteśmy i, i dla kogo i w jakiej sprawie.
Mhm. A co ma ta konferencja tak naprawdę pokazać w opinii publicznej?
No przede wszystkim odniesiemy się do konferencji pana Pawła Truszkowskiego oraz przedstawimy stanowisko klubu, tak żeby tutaj nie było żadnej dziury, jeżeli chodzi o informacje, niedomówień, nie, niedopowiedzeń, ponieważ uważamy, że kibice, sympatycy i, i tutaj społeczeństwo powinno wiedzieć, jak wygląda sytuacja.
Paweł, jak już wszyscy widzieli, ta konferencja była mega profesjonalnie zrobiona. Na czym, na czym jakby pracowałeś podczas konferencji?
Głównie to wszystko robiliśmy na telefonie, a to tylko sobie rozstawiliśmy dla szpanu, co nie? <laughs> Tak, tylko to jest taka podpucha nasza, że zawsze super robimy na wypasie, a to najprostsze rzeczy zawsze wystarczą. Telefon, żelazko, tym, tym równo.
One hour later.
Jeszcze bardziej zaczęliśmy pracować nad tym, żeby poszukać nowych sponsorów. Jak dobrze Państwo wiedzą, w czasach, w czasach kowida jest to bardzo trudne.
To więcej niż ten. Oglądało tyle osób, co komisję sportu.
Pracy w tym obszarze nie ułatwia nam również, również fakt, że
Komisję sportu wczoraj sześćdziesiąt osób oglądało.
Nie, widziałem z dwieście czterdzieści
po raz kolejny
No co ty?
Tak?
sześćdziesiąt osób.
No co ty, ja byłem
afera
No dobrze, my zrobimy...
On był pięćdziesiąta dziewiąta osoba.
To my lepszy Ładnie to
się jako zarząd do wyjaśnienia sprawy do samego końca. A winni tej całej sytuacji...
Jak, Rafał, oceniasz?
Profeska wyszła,
Ja to nie lubię siebie oglądać, jak gdzieś tam później jest ten w jakichś mediach, słuchajcie.
piłkarze, jak i masażysta, który został wczoraj zawieszony. To jest nowa, nowa tutaj sytuacja związana z całą...
Nie martw się, Rafał, jeszcze zrobimy z ciebie gwiazdę. Tylko trochę ty, Rafał,
I za to, i za to cię, i za to cię kocham.
Będzie taki pasek. Zajebisty prezes.
Rafał, e,
Będzie taki
Naprawdę są oni najbardziej poszkodowani.
Chciałem, żebyś trochę przypudrował sobie czółko razem z Michałem, ale Beata najlepiej wyszła, nie?
Mamy nadzieję, nagannego procederu.
No, bo, bo
No i komentarze, komentarze Piotrka.
Ten gość go po prostu wciągnął, zobacz.
To musi obejrzeć tą konferencję, no. To, to ciekawa konferencja. Rafał, ale wiesz, że to już się skończyła konferencja akurat.
Chcemy prosić pana prezydenta o wytypowanie po stronie
to już tak?
Rafał chce powtórzyć.
osoby